Letnie spacery to idealny moment na praktykowanie uważności. Skup uwagę na stopach i ich dotyku do podłoża. Zastanów się, czy czujesz obie stopy w jednakowy sposób. Przenieś uwagę na łydki, na proces ich napinania i rozluźniania. Obejmij uwagą nogi. Zauważ, czy pracują w jednakowym rytmie. Uświadom sobie pracę całego ciała w trakcie chodzenia. Rozejrzyj się wokoło. Zauważ kolory, dźwięki, zapachy. Nazwij je i zachowaj w pamięci na dłużej. Natura może pomóc Ci poczuć teraźniejszość. Zatrzymaj się od czasu do czasu i obserwuj swoje otoczenie.